Przemierzając południowe szlaki Allegro, trafiłem na to oto taki napój. Pony Malta. Jest on produkowany w Kolumbii i jest to kultowy napój tak w Kolumbii, jak i w Indiach bodajże. Sprawdzę. Przepraszam, Peru. Zobaczmy, czy ten kultowy napój jest wart tego, żeby go sprowadzać z zagranicy. Nie no, żartuję. Całkiem spoko. Całkiem spoko. A ty jak? W jaki sposób dogadzasz sobie? Nie samą pracą wszakże człowiek żyje. Czasami trzeba zaszaleć i sobie pozwolić na chwilę zapomnienia, kupić coś, na co masz ochotę, nawet jeżeli jest drogie. Tylko dlatego, że masz na to ochotę i nic poza tym. Wiesz doskonale, że taki produkt możesz kupić w podobnym smaku w Polsce, bo jest to napój słodowy i znajdujesz naprawdę w podobnym smaku w Polsce, ale co stoi na przeszkodzie spróbować, jak to się robi za granicą? Nic. Od czasu do czasu trzeba sobie dogodzić. Więc jak ty sobie dogadzasz? Wspaniałego dnia, wspaniałego życia. Cześć!